Witamy serdecznie na inauguracji spotkań autorskich w księgarni Gazety Polskiej w Krakowie. Witamy naszego gościa, pierwszego inauguru- inaugurującego otwarcie, pana Tadeusza Płużańskiego, który napisał taką bardzo popularną książkę Bestie.
Bardzo miło z tego powodu. Popularną tylko w, nie, w pewnych kręgach, od razu dodam, bo nie, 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 nie wszędzie, nie powszechnie. W pewnych kręgach bardzo niepopularną, <laughs> muszę przyznać.
To o to nam chodzi, żeby w pewnych kręgach była niepopularna, ale żeby młodzi, szczególnie ludzie, mieli informacje o tym, co się działo w P R L-u. I tutaj ja tylko pozwolę sobie podtytuł przeczytać. To jest reporterskie śledztwo o ludziach, którzy w czasach komunizmu mordowali polskich patriotów, za co nigdy nie zostali ukarani. I to, ten podtytuł mówi wszystko. Resztę dowiemy się od autora, chyba jakiś może jeszcze ciekawostki, ciekawostek, jak dochodził do e, tych wszystkich informacji, e, myślę, że bardzo trudnych. Ja mam jeszcze e, taką prośbę, żeby kilka słów powiedział nam e, szef klubów Gazety Polskiej w imieniu e, szefów Gazety Polskiej, redaktora naczelnego pan Ryszard Kapuściński.
Witam szczególnie dzisiejszego naszego gościa. Witam wszystkich Państwa. Proszę Państwa, tak jak tutaj powiedziała koleżanka, zaczynamy cykl spotkań z autorami, których szanujemy, których doceniamy. Tak jak tutaj powiedzieliśmy przy, na otwarciu tej księgarni, cenzurujemy to, co się ukazuje w księgarni, co będziemy sprzedawać w księgarni. Cenzurujemy z tego względu, że żeby przekazywać i sprzedawać tylko te wartości i te książki i promować tych autorów, którzy szanują Polaków i szanują Polskę. Nie, nie ukaże się tu nigdy żadna książka, nie sprzedamy żadnej książki, która obraża Polaków, która szkodzi Polsce. I nawet ktokolwiek, jeżeli napisze tylko wstęp, przykładowo pan Bartoszewski czy inny e, pan, tak bym to określił, to już ta książka po prostu nie ukaże się w naszej księgarni, nie będziemy jej sprzedawać. Dlatego, proszę Państwa, z niezwykłą przyjemnością otwieram to spotkanie, ponieważ jest to pierwsze spotkanie. Jak Państwo wiecie, za tydzień spotykamy się z Pawłem Piekarczykiem i co tydzień albo co dwa tygodnie, w zależności od czasu naszych gości, będziemy się tutaj spotykać w tej księgarni. Będzie to, tak jak powiedziałem, Taka wyspa tutaj w Krakowie, gdzie wszyscy prawicowi i szlachetni i wspaniali Polacy będą się mogli spotkać i porozmawiać. Zresztą to się już dzieje. Ci, co tutaj przychodzą, to wiedzą, że codziennie, co chwilę ktoś przychodzi, żeby tylko porozmawiać. Przecież nie chodzi o to tylko, że, żeby, żeby kupić, prawda? Ale, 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 ale sam fakt przebywania w towarzystwie ludzi szlachetnych i mądrych ma swoje znaczenie.
Witam Państwa serdecznie. Bardzo dziękuję za, za zaproszenie do, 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 do tak szacownego miejsca i, i tym bardziej jest mi jeszcze raz to powiem miło, że, że to jest inauguracyjne spotkanie. Ja napisałem książkę historyczną o czasach wydawałoby się minionych, o czasach stalinowskich i późniejszych P R L-owskich. Natomiast, natomiast te czasy, drodzy Państwo, rzutują niestety na naszą, na naszą rzeczywistość i to rzutują bardzo mocno. My sobie tego nie uświadamiamy do końca, ale, ale te wszystkie osoby, które ja opisuję w, w książce Bestie, no mają swoich, nie powiem godnych, tak, ale mają swoich kontynuatorów po prostu. Tak? To są, to jest książka o czasach, o czasach zaraz powojennych, kiedy to kształtowały się, ukształtowały się w Polsce nowe elity, też bym nie użył tego słowa, tak, właściwie pseudoelity, nowy typ człowieka, który po prostu był sługą Moskwy, sługą, sługą Stalina, sługą, sługą naszego nowe, nowego okupanta sowieckiego. Tam właśnie w tych czasach, w, w, w roku czterdziestym czwartym i czterdziestym piątym tkwi, tkwi geneza również póź, póź, późniejszych lat i P R L-u i Okrągłego Stołu. A jak wiadomo, Okrągły Stół tej całej ekipie, temu właśnie, właśnie nowemu, nowemu człowiekowi, tej nowej władzy, która okupowała Pola-, Polaków, zapewnił miękkie lądowanie w tak zwanej trzeciej, trzeciej Rzeczpospolitej. I nawet, drodzy Państwo, jeżeli, jeżeli większość tych oprawców stalinowskich, tych tytułowych bestii już nie żyje, ale część żyje też i ma się bardzo dobrze, no to żyją ich, prawda, dzieci, żyje ich towarzystwo. To są, to są, to jest po prostu kontynuacja właśnie tamtych czasów. No, ja się, ja określam te dzisiejsze, dzisiejsze nasze realia po prostu jako P R L bis, no bo to, bo tego, no trudno to inaczej nazwać, tak? Oczywiście mówi się oficjalnie, że, że to jest, że to jest wolna Polska, że to jest niepodległa Polska. Natomiast, natomiast tych nawiązań do, do prawdziwie wolnej Polski, którą my mieliśmy, czyli do drugiej Rzeczpospolitej, jest bardzo mało, jeżeli w ogóle, tak? One są tylko w sferze, w sferze w, prawda, teoretycznej. Nasi, prawda, włodarze bardzo, bardzo lubią mówić, że, że trzecia R P nawiązuje do drugiej Rzeczpospolitej, tylko, tylko ja się pytam właściwie, w którym, w którym punkcie my nawiązujemy do, do drugiej Rzeczpospolitej. I mówiąc prawdę, tych, tych punktów styczności ja widzę bardzo mało. Dzisiejsza Polska niestety swoich bohaterów nie lubi bardzo. Tych prawdziwych bohaterów, których ja też opisuję w książce, bo to są dwie strony, dwie strony medalu, prawda? Z jednej strony są bestie, czyli ci oprawcy, oprawcy stalinowscy, czyli funkcjonariusze bezpieki, informacji wojskowej, ale również sędziowie i prokuratorzy, którzy są nie mniej moim zdaniem zasłużeni w, w mordowaniu, w mordowaniu Polaków i polskości. I, i, i w, z drugiej strony są polscy bohaterowie, polscy patrioci, których oni właśnie likwidowali, represjonowali i mordowali nawet. I o tych naszych bohaterach, prawdziwych, prawdziwych bohaterach niestety pamięć się przebija bardzo, bardzo długo i to jest, to jest proces, który, który no, no właściwie to właśnie na takich spotkaniach, prawda, my sobie porozmawiamy o takich sprawach. Natomiast w przestrzeni publicznej takie osoby jak ci, ci naj, najważniejsi moim zdaniem dowódcy, dowódcy drugiej Rzeczpospolitej, którzy też się nie poddali okupantowi sowieckiemu, jak na przykład rotmistrz Pilecki, jak na przykład generał Fieldorf, jak wielu działaczy politycznych innych, jak Adam Doboszyński, narodowiec, Kazimierz Pużak, socjalista, no to był cały przekrój też, przekrój polityczny, prawda, Od, byli to Piłsudczycy, byli to endecy, socjaliści, chadecy, ludowcy, prawda? Ci wszyscy ludzie, którzy po prostu się nie, nie zgodzili na tą drugą okupację i oni kontynuowali walkę, którą prowadziliśmy z Niemcami, kontynuowali tą walkę przeciwko, przeciwko Sowietom w sensie politycznym, prawda? I za to ponieśli określone konsekwencje. Bardzo często była to śmierć. Trafiali po prostu do, do ciężkiego więzienia ubeckiego albo na informację wojskową. No, przechodzili, przechodzili śledztwo, które nie było wcale sielanką, jak wiadomo, a nawet śmiem twierdzić, że te śledztwa stalinowskie, i to też jest w książce, no były, były z, przynajmniej z punktu widzenia tych żołnierzy drugiej konspiracji dużo cięższe niż, niż śledztwa niemieckie. Czyli chcieli przekabacić tych ludzi po prostu, żeby oni pracowali dla nich, tak? Wiele jest cytatów nawet znanych, prawda, że nawet sędziowie, adwokaci mówili właśnie do rodzin tychże, tychże, tychże naszych bohaterów. Szkoda, że nie jest po naszej stronie, prawda? To są, jest tak twardym człowiekiem, że szkoda, że nie działa dla nas, prawda?
No ale ci ludzie oczywiście nie chcieli współpracować, no bo byli z innej gliny ulepieni, to byli polscy patrioci właśnie, a mieli naprzeciwko siebie po prostu kolaborantów sowieckich i, i bandytów. I tutaj mundur, mundur oficera polskiego, w którym niestety ci te, te bestie występowały, był oczywiście mylący, prawda? To było przykre dla tych, dla tych osób, na przykład dla Pileckiego, prawda, czy dla mojego ojca, który był z, związany z rotmistrzem Pileckim i też, też skazany w, w, wyrok, w, w tymże procesie grupy szpiegowskiej tak zwanej, z tym, że szczęśliwie przeżył. Tak, miał dwie kary śmierci, rotmistrz też miał dwie, ale ojciec, ojca puścili na dożywocie, ostatecznie Bierut łasko, łaskawił tatę. Natomiast ci ludzie na początku śledztwa stawali właśnie przed oficerami, prawda, w mundurach polskich i, i są relacje zachowane i dokumenty, że to było wyjątkowo dla nich, że to była trudna sytuacja, prawda. Oni sobie nie zdawali na początku sprawy, że, że, że jak to się potoczy, prawda, no bo przecież to jest Polak, przecież on ma polski mundur, prawda? No szybko się okazywało oczywiście, że, że ten polski mundur, no to jest tylko, tylko fasada, że tam pod tym sowieckim mundurem to się kryje po prostu, kryje się właśnie ta bestia i właściwie to jest no, no albo, albo nawet po prostu funkcjonariusz sowiecki, bo na początku ich mieliśmy bardzo wielu w Polsce, oni instalowali ten system, prawda? Do, bo, bo kadr, kadr komuniści ci nasi nie mieli zbyt, zbyt wiele. Także, także polscy, ci polscy śledczy byli, byli też, to, to nie było powszechne, prawda? I na przykład taki człowiek w, w mundurze polskim mówił po rosyjsku. <laughs> Jak otworzył usta, to się okazało, że to jest po prostu Rosjanin, tak? Rosjanin albo jeszcze Żyd. No niestety trzeba to, trzeba to powiedzieć, prawda? Bo to jest też prawda bardzo mało, bardzo mało prawda, w, w, eksponowana. Natomiast, natomiast nie ulega wątpliwości, drodzy Państwo, że szczególnie w kierownictwie, w kierownictwie bezpieki, czy właśnie informacji wojskowej, no to były osoby pochodzenia żydowskiego. No, większość kadry kierowniczej to stanowili oni, tak? Z czego to wynika? Czasami mnie, czasami mnie czytelnicy pytają. Odpowiedź jest, jest, jest dosyć prosta. No jednak tych polskich kolaborantów, tych, którzy się czuli związani z Polską i z polskością, nie było tak wielu. Dlatego się posiłkowano osobami, które, które z, z Polską nie miały zbyt wiele wspólnego. A wiadomo, że była to, była to, była to grupa antypolska, tak? I, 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 jak, i jak niestety historia potwierdza, Żydzi się świetnie nadawali do tej, do tej roli. Jedna z bohaterek mojej książki, no tych bohaterów jest wiele, stron jest w ogóle bardzo, <laughs> bardzo dużo, bo ponad pięćset, bo, bo starałem się w, w miarę szeroko opisać ten, te sprawy, te, te, te problemy. Ale jedna z bohaterek, pani Helena Wolińska, osoba, osoba do, do, dość jednak znana, pani, pani podpułkownik Naczelnej Prokuratury Wojskowej, nie kryła, że ona po prostu nienawidzi Polaków. Także to nie było tak, że ona, prawda, powiedziała, że, że w, walczy z jakąś tam reakcją, prawda, czy coś, czy, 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 czy z, z przeciwnikiem politycznym nawet. Tylko to było, ona stwierdziła to wprost, że ona, ona, ona musi wykończyć Polaków, bo właśnie ich nienawidzi, tak. I taki może taka ciekawostka. Jak, jak kiedyś się rozpocząłem właściwie w, w, w te sprawy, no kilkanaście lat temu, to w pewnym momencie natrafiłem właśnie na, na trop tej pani, że ona żyje w Wielkiej Brytanii razem z, ze, ze słynną postacią właśnie, z profesorem, profesorem Włodzimierzem Brusem, naprawdę Benjaminem Zylberbergiem, bo tak się nazywał ten pan, oficer polityczny Ludowego Wojska Polskiego, także, prawda, nie, nie, niezwykły żołnierz, który, prawda, nie, nie zdążył się ewakuować z Andersem, tylko politruk po prostu, który był odpowiedzialny za, za indoktrynację żołnierzy, a, a często nawet mordy, prawda, bo ci ludzie byli do tego, do tego byli stworzeni. I ona osiadła w, w, w latach siedemdziesiątych właśnie z tymże Brusem w Wielkiej Brytanii. Oczywiście niektórzy powiedzą, że wskutek antysemickiej nagonki. Prawda? Tylko przykład tych państwa pokazuje świetnie, że, tej, że to nie była antysemicka nagonka, tylko pani Wolińska po odejściu w połowie lat pięćdziesiątych z Naczelnej Prokuratury Wojskowej znalazła bez problemu zatrudnienie w, w szkole partyjnej, gdzie była wykładowcą. <laughs> Natomiast, natomiast Włodzimierz Brus, jak państwo wiedzą, był ekonomistą z kolei, tak? Jego droga była dosyć typowa dla tych właśnie elit sowieckich, tak? On był właśnie tym politrukiem. Potem został, potem został marksistą, prawda, takim bardzo zdeklarowanym i niszczył, tępił naukę polską po, po wojnie. Po czym stał się rewizjonistą, prawda? Co było bardzo, co jest typowe i, i, i było bardzo modne właściwie, tak? Bo to oczywiście nie było odejście od komunizmu, tylko to była pewna próba weryfikacji, prawda, tego, co się dzieje, ale w ramach tego systemu oczywiście, tak? Więc on, on pozostał komunistą, to tak samo jak pani Wolińska, do końca życia.
I, i, i Brus po sześćdziesiątym ósmym roku wykładał, tak samo jak wykładał przed, przed marcem sześćdziesiątym ósmym. Tylko, tylko jaki był powód ich wyjazdu? Szanowny pan profesor dostał po prostu lepszy kontrakt na uczelni zagranicznej, w tymże Oksfordzie właśnie. I z tego powodu pojechali, tak? Ja, ja na chwilę ten wątek przerwę, bo pan tutaj się ujawnił, że jest, że jest tutaj siedzący koło mnie, że jest jedynym żyjącym e, znajomym tego Lalka Józefa Franczaka, o którym mówiliśmy, tego ostatniego, ostatniego żołnierza, żołnierza drugiej Rzeczpospolitej. Ja muszę panu uścisnąć, uścisnąć dłoń koniecznie. Bardzo, bardzo dziękuję, że pan, że pan przyszedł na, na, na spotkanie. To jest, to jest naprawdę niesamowita, niesamowita historia. No ja, ja, ja Lalka, badałem sprawę Lalka trochę, byłem w tym, byłem w jego rodzinnych Piaskach, gdzie on, yy, tak, tak, w Piaskach jest cmentarz, na którym symboliczny grób się znajduje, jak wiadomo.
Kozice, Majdan Kozicki. Bez, bez, gło-, bez głowy jest pochowany.
On został tam pochowany bez głowy rzeczywiście, no bo, yy, bo, bo komuniści też yy, wykorzystywali ciała, ciała tych zamordowanych naszych bohaterów do, do eksperymentów medycznych, prawda? Oni obcinali głowę w, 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 z tego powodu, żeby jeszcze bardziej dokuczyć rodzinie oczywiście, ale potem, ale potem w celach, prawda, anatomicznych to, to jeszcze było, było wykorzystywane. Także, także byłem właśnie i w, i, i, i w Piaskach, i w, i w, i, i w, i w Kozicach, i...
To ja na tych uroczystościach zawsze bywam i w kontakcie jestem z jego synem, bo skontaktowałem jego syna z synem Uskoka, tego i w ogóle z całą tą grupą, czy Żelaznej, czy Jaszcząb, to wszystko, no to są wszystko, z którymi po prostu pracowałem, z którymi walczyłem i byłem w winie razem z nimi.
A no właśnie.
Byłem skazany na, na czterokrotną karę śmierci. Siedziałem osiem lat za, po prostu za walkę z komunizmem.
Bardzo, bardzo dziękuję naprawdę, że pan, że pan jest z nami.
Bali się nie strzelił,
Kolej, kolejna sprawa, jedna z podstawowych, dlaczego ten system nie zostanie rozliczony. Mówiliśmy już, prawda, o elitach, okrągły stół, ale też Europa, prawda, że to tak wygląda, że, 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 że komunizm nie jest uznawany za zło. A jak się nie uzna, prawda, nie nazwie, to oczywiście nie można rozliczyć. To jest, to jest, to jest kluczowa, kluczowa rzecz. Ale proszę spojrzeć na kolejną sprawę, czyli na nasz wymiar sprawiedliwości. Kto tam, kto w tych sądach dzisiaj siedzi, prawda? Kto, kto orzeka, tak? Przecież to są ci, ci sami ludzie, którzy w P R L-u orzekali, prawda? Przecież ci stalinowcy już co prawda nie, nie, nie ani nie, prawda, nie wnioskują O karę śmierci, ani, ani, ani sędziowie nie, nie wydają wyroków, bo, no bo oni są za starzy już po prostu, tak? Ale, ale to całe towarzystwo dalej w sądach, w, w sądach funkcjonuje, prawda? Sędziowie stanu wojennego, kolejny etap po prostu, tak? E, także e, ja przywołuję czasem słowa, słowa Adama Strzembosza, pewnie Państwu znane, zasłużonej postaci, tak? Ale on się śmiertelnie pomylił, w, przynajmniej w jednym punkcie, tak, że się sam oczyści ten system. No gdzie tam? Oczywiście on się nie, nie oczyści w żaden sposób. I wtedy oczywiście cały salon, prawda, yy, zaczął bić brawo. No właśnie, świetnie, Strzembosz mówi, że nie należy roz, rozliczać, prawda, żadnej lustracji sędziów, prokuratorów, tak. No i on się, on potem oczywiście przepraszał za to, że, że był nieświadomy tego, że to zostanie tak wykorzystane, prawda. Natomiast no to jest fakt, że, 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 że wymiar sprawiedliwości jest rodem wyjęty z, z P R L-u, tak więc jak ci ludzie ma, mają, mają skazywać swoich, swoich, swoich kolegów, prawda, swoich, swoich, swoich towarzyszy, tak? Czy Państwo sobie wyobrażają taką sytuację, żeby, żeby, żeby jakikolwiek sędzia w Polsce na jakikolwiek wyrok skazał kiedyś Stefana Michnika? Ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, prawda? Stefan Michnik, jeden z bohaterów książki, nawet na okładce się znalazł, pewnie dlatego y, jego brat dostał furię, jak zobaczył <laughs> tę okładkę, ale to nie był mój pomysł, tylko wydawcy. Ja się oczywiście podpisuję pod tym, bo się prawdy nie boję. Natomiast no, jaka byłaby wrzawa, prawda, że no jak to? Nie, niewinnych ludzi tutaj, prawda, się chce skazać, przecież to jest, to jest zemsta polityczna, prawda? To jest, to jest ten polski ciemnogród, który tutaj podnosi łeb, to, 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 to najgorsza swołocz, prawda?
Antysemityzm.
A to jest, a dodatkowo to jest oczywiście antysemityzm, tak? Stefan Michnik, przy, przypomnę, sęd-, wojskowy sędzia, tak? Po, po przyspieszonych, on akurat nie był, on akurat nie był przedwojennym prawnikiem, tylko on ukończył przyspieszone kursy dla, przysposabiające do, do zawodu, prawda? Takich, takich ludzi też było, też było trochę. I ten człowiek jest po prostu mordercą. Tak? Trzeba nazywać rzeczy po imieniu. Ten człowiek, Stefan Michnik, skazał na śmierć kilkunastu polskich patriotów, z czego kilku poszło do piachu właśnie, tak? Zostało, zostało zamordowanych, prawda? Więc ten człowiek, ma, brat Adama Michnika, ma krew na rękach, prawda? No ale Adam Michnik będzie robił wszystko, żeby relatywizować tę sprawę, żeby zaciemniać, żeby odsuwać od siebie, prawda? Była sprawa ekstradycji Stefana Michnik, Michnika. Wolińska uciekła z tym swoim Brusem, prawda, do Wielkiej Brytanii. Michnik uciekł do, do Szwecji, tak? Do Szwecji uciekł.
E, I polskie państwo, y, oczywiście na miarę swoich możliwości, ale też chęci, starało się ściągnąć tego Michnika do Polski i osądzić, prawda? No ale oczywiście no to było tak robione, że dużo szumu, ale właściwie niewiele z tego wynikało, prawda? I już, ale już wtedy y, redaktor naczelny Gazety Wyborczej powiedział jasno, że jest to, że jest to kampania antysemicka, prawda? Zostawcie, nie, nie powiedział dosłownie tam, odpierniczcie się od mojego brata, tak jak powiedział, odpieprzcie się od generała, prawda? Innymi słowy, ale to znaczyło to samo. A każdy, kto mówił o tej, o sprawie Michnika, był od razu nacenzurowanym, prawda? Od razu był na liście, na liście antysemitów, prawda?
Antysemitą.
Ale niestety jest tak, że, że wiele z tych osób właśnie było pochodzenia żydowskiego i od, od tego nie uciekniemy, drodzy Państwo. Taka jest, taka jest prawda i można robić różne zabiegi propagandowe, zamydlić nam oczy, prawda? Udawać, że się nic nie stało, natomiast, natomiast wystarczy poczytać dokumenty, które tutaj też opisuję, żeby, żeby się dowiedzieć, co to było za, co to było za towarzystwo, tak? I mieliśmy trzy najsłynniejsze e, próby ekstradycji do Polski, tak? Wolińska mówiliśmy, Michnik, Salomon Szlomo Morel, trzecia osoba, komendant, dzisiaj się mówi Pols- polskich obozów koncentracyjnych, prawda? To były takie właśnie polskie obozy koncentracyjne, prawda? Zakładane przez polską y, organizację, czyli przez N K W D, prawda? To była po... <laughs> jeżeli, jeżeli mówimy, że to były polskie obozy, no to trzeba się zastanowić, co to, prawda, co to właściwie znaczy, prawda? Oczywiście N K W D nie była polską, <laughs> nie była polską jednostką, prawda? I nigdy w życiu. A Salomon Morel był, był komendantem właśnie dwóch obozów, raz w Świętochłowicach Zgodzie, a potem w Jaworznie. Świętochłowice Zgoda to był obóz właśnie komunistyczny obóz powojenny, tak, nie żaden polski, dla y, głównie akowców, y, ale też trochę Volksdeutschów, prawda, to były te tereny. Y, a Jaworzno to był obóz reedukacyjny dla polskiej młodzieży, którą chcieli, prawda, zgodnie z zasadami słynnego Makarenki, chcieli, prawda, przekabacić też na, i zrobić z nich właśnie z tej polskiej młodzieży antykomunistycznej też sowietników chcieli z nich zrobić. Tak. I on był komendantem tych dwóch obozów, bardzo krwawym, sam, sam wykonywał wyroki, sam, sam, e, sam rozwalał mężczyzn, kobiety, dzieci, prawda? To był taki typ. E, I on uciekł do Izraela. Z kolei w dziewięćdziesiątym piątym roku, w ostatniej chwili, e, prokurator jeszcze go zdążył przesłuchać raz, po czym Morel zobaczył, że coś się święci, no i, i tak by pewnie z tego nic nie było, natomiast, natomiast <laughs> wolał się ewakuować do rodziny w Izraelu. Ale do czego zmierzam, drodzy Państwo? W tych trzech przypadkach, yy, oprócz tego, że Woliński, Morela i Michnika, oprócz y, argumentów pseudo, tak, że oni są starzy, chorzy, więc nie można takich osób w ogóle ruszać, tak? Yy, oprócz argumentu, że co to jest ta zbrodnia komunistyczna, my nie wiemy, prawda?
Ani w Izraelu właśnie, ani w Wielkiej Brytanii, ani w Szwecji. Pojawił się jeszcze jeden argument, o którym już mówiliśmy, czyli polski antysemityzm, tak? Te osoby nie mogą być Polsce wydane, ponieważ nie mogą tutaj liczyć na sprawiedliwy sąd. Bo Polska jest krajem właśnie antysemitów, gdzie, prawda, ten antysemityzm jest wyssany z mlekiem matki. To szczególnie było widać przy sprawie pani Wolińskiej, która do końca zachowywała się butnie i arogancko i chamsko. Tak? Ona była, ona była takim potworem w mundurze rzeczywiście, jak ją nazywano, i miała niewyparzony język, a była na szczytach, prawda, ówczesnej władzy. Była, była nie tylko żoną Brusa, ale wcześniej była konkubiną jednego z twórców właśnie, głównego twórcy Milicji Obywatelskiej, jednego z wiceszefów bezpieki, Franciszka Jóźwiaka, tak? Który niestety ten sam, ten, ten sam pseudonim Witold nosi co Witold Pilecki, co mnie doprowadza do szału też, bo <laughs> dla mnie był jeden Witold, a nie, prawda, jakiś tam Jóźwiak jeszcze. Także osoba szalenie wpływowa, ale do końca życia bezczelna, prawda, i chamska. I ona, ona potrafiła w rozmowie z dziennikarzami, z, z, z polskimi dziennikarzami oczywiście nie rozmawiała, bo to pewnie antyse-, podszyte antysemityzmem od razu, prawda? Ja też próbowałem, tam nawet byłem w Oksfordzie, państwo Brusowie nie wpuścili mnie oczywiście do, do swojej wiktoriańskiej willi. <laughs> Natomiast, natomiast powiedziała parę słów dziennikarzom zagranicznym i to właśnie było w takim duchu, tak, że Polska jest, że Polska jest właściwie wstrętnym krajem. Ja przepraszam, że ja tak siedzę, ale, ale inaczej by się nie dało.
No, le, lepiej się pisze, ten pan stał.
Inaczej się nie da.
Wieczorkowi, tak?
Tak, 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 tak. Oj, tu jest duża kolejka. To, to ja może...
Nie musi być nic, podpis wystarczy, no.
To jest jego pan, który go tak nazwał. Mięgorzysiem Pójdę, to nie ma dzikiego zachodu.
My koniecznie musimy się umówić z panami kombatantami, napisać kilka artykułów. Naprawdę, trzeba je. To dla nas jest też pierwsze spotkanie, to jest dla nas inauguracja. Z panem właśnie spotkanie zrobić musimy.
Ja teraz
Bardzo dziękujemy, że pan przyszedł.